Siema, witam was w kolejnym odcinku, w którym zobaczycie najlepszy moment z ostatniego Live Ospanno. Ja nie przedłużam i zobaczcie sobie właśnie teraz ten film.
Jesteś zadowolony z siebie, że to mnie żyje, co?
Nie, nie jestem.
Hmm.
I wiesz, że to nie była moja wina. Jak dobrze mnie śledziłeś.
To nie była twoja wina. To nie była twoja wina.
Chyba widziałeś, co się stało przed kasynem. A widziałeś, co się stało przed kasynem?
A kto go zagrał tego pieprzonego kasyna?
A kto go porwał? Ja go nie porwałem.
Jesteś pieprzonym śmieciem. Pieprzonym śmieciem! Uff. Jesteś najgorszy. Kurde, zabiję cię. Wiesz o tym. Jeszcze jedno pieprzone słowo. A cię zatukę na oczach wszystkich.
No co tu się, co tu się dzieje? Co wy kurwa robicie?
Cholera.
Co ty mu zrobiłeś? Ty.
Idę umyć kibel.
Co się tam stało?
Nieźle, nieźle. Jednak ma dobre
Młody coś to odwalił.
Idę myć kible tam, gdzie moje miejsce.
Cholera.
Ej drodzy, no. Co mogę wam powiedzieć? Zasłużył na to. Zasłużył na to.
Wypadzik damski?
Jaki damski, męski.
<laughs> Nie, nie,
Damski.
Zostajecie.
nie, damski wypadzik jutro zrobimy.
Wy tutaj zostajecie i pilnujecie.
Mhm.
Nie ma to jak sprać gościa i potem pójść, moi drodzy, do kibla. Myć kible. Ja pier...
Co z Tomem?
No, pogrzeb, jutro się dowiem od pastora, kiedy pogrzeb dokładnie.
Jutro teraz.
Dzięki za oglądanie, najprawdopodobniej widzimy się za jakiś czas na następnym odcinku. Siema!